Ten chłopiec był najbardziej godny zaufania ze wszystkich, jakich kiedykolwiek poznałam. Gdy tylko budził się rano, natychmiast szedł obudzić dziewczynę. Chociaż na zewnątrz wydawała się chłodna i spokojna, w rzeczywistości była bardzo delikatna i łatwo stawała się celem żartów kolegów. Chłopiec natomiast odziedziczył po ojcu wygląd bandyty, przez co wyglądał groźnie. Pewnego razu chciał tylko podrapać się po głowie, ale nauczyciel pomyślał, że chce wszcząć bójkę. Za każdym razem, gdy koledzy go widzieli, szybko się od niego odsuwali. W rzeczywistości jego osobowość była całkowitym przeciwieństwem wyglądu. Ponieważ jego matka pracowała na nocną zmianę, to on wykonywał wszystkie domowe obowiązki, ale przez swój wygląd zawsze wpadał w dziwne sytuacje. Pewnego dnia kolega przypadkowo na niego wpadł. Zanim chłopiec zdążył coś powiedzieć, tamten natychmiast oddał mu swój portfel, przeprosił i uciekł. Chłopiec nie wiedział, co zrobić, więc zaniósł portfel do biura rzeczy znalezionych. Dziewczyna jednak wcale się go nie bała. Kiedy zablokował jej drogę, ona uderzyła go pięścią. Choć była drobna, miała temperament tygrysicy. Po lekcjach chłopiec wrócił do klasy po plecak i zobaczył, że wszystko jest w nieładzie. Ławki i krzesła były poprzewracane, a dziewczyna leżała na podłodze. Przestraszył się i udawał, że nic nie widzi, idąc do swojej ławki. Nagle dziewczyna gwałtownie wstała. Zauważywszy identyczny plecak w pobliżu, coś sobie uświadomiła i natychmiast po niego pobiegła. Z powodu swojego kataru siennego tak mocno kichnęła, że chłopiec aż poleciał do tyłu. Wściekła wyszła z klasy, a on został nie rozumiejąc, co się stało. Wieczorem chłopiec otworzył plecak i znalazł w nim list miłosny, adresowany do swojego najlepszego przyjaciela. Wtedy zrozumiał, że zabrał nie swój plecak. Otworzył kopertę, ale była pusta. Pomyślał, że dziewczyna zapomniała włożyć listu. Postanowił oddać go następnego dnia. W środku nocy usłyszał dziwny hałas. Kiedy wstał, by to sprawdzić, pojawiła się dziewczyna i zaatakowała go drewnianym mieczem. W środku zamieszania zapalił światło, ale ona dalej uderzała, sądząc, że w ten sposób wymarze mu pamięć. Zdesperowany chłopiec krzyknął: koperta była pusta. Na te słowa dziewczyna zemdlała, a zaraz potem jej brzuch głośno zaburczał. Nie mając wyboru, chłopiec przygotował jej posiłek. Dziewczyna jadła łapczywie. Chłopiec nie uważał pisania listów miłosnych za coś wstydliwego. Wyjął swoją tajną skrzynkę, w której trzymał wiersze napisane dla swojej ukochanej, piosenki, których chciał z nią słuchać, a nawet różne romantyczne style, które sam wymyślił. Dziewczyna zauważyła, że wszystkie te rzeczy wydawały się być poświęcone jej najlepszej przyjaciółce, a celem jej uczuć był ten sam chłopak, najlepszy przyjaciel chłopca. Wtedy oboje postanowili sobie pomóc w zdobyciu serc tych, których kochali.